Myślałam, że to było z panią konsultowane.
Nie, skąd? Skąd? Nie, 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 nie.
Pani się nazywa Karolina Piechota.
Która ma mnie grać? Mówiąc szczerze, nie wiem, jak wygląda, ale już mi się nie podoba.
Jeszcze tydzień temu witałam Was ze słonecznego Sopotu, pamiętacie? A dzisiaj już w Warszawie, w redakcji, a za oknem szaro, buro i ponuro. Ale taka pogoda skłania do refleksji. I dzisiaj chciałam Wam też trochę powiedzieć o kulisach pracy dziennikarskiej, bo wyobraźcie sobie, że wielu menedżerów gwiazd cenzuruje pytania przed wywiadami.
No! God, please, no!
Bardzo dziwna sytuacja. Tak zupełnie jakby gwiazda nie potrafiła powiedzieć, że na przykład na dany temat nie chce rozmawiać.
Że na przykład, <laughs> no, wystarczy.
A to nasza dziennikarska codzienność, której wy nie znacie, ponieważ widzicie materiały, jak już są przycięte, pomontowane i gotowe do emisji. A potem jest zaskoczenie, że jakaś gwiazda, która wykreowała jeden czy drugi przebój, po jednym czy dwóch sezonach traci na popularności. No właśnie, jak to się dzieje, że media się nią potem nie interesują?
Moja kariera zaczęła się 2 dni temu.
A spójrzmy na przykład na taką Marylę Rodowicz. 50 lat na scenie. Ale słuchajcie, nigdy przenigdy nie zdarzyło mi się, żeby pani Maryla Rodowicz cenzurowała mi pytania przed wywiadem. Poza tym nigdy przenigdy nie zdarzyło się, żeby na jakieś pytanie nie chciała odpowiedzieć. A jest przy tym dowcipna i niesamowicie szczera. Zresztą sami się przekonajcie. Pani Marylo, jest pani tuż po zejściu ze sceny. To są niesamowite emocje. Ja wiem, że pani zawsze ma tremę przed występem. Czy tym razem było podobnie?
Nawet mam tremę po zejściu ze sceny. Po prostu ta publiczność mnie rozwaliła. To jest tak wzruszające te ich owacje, że no, trzęsą mi się ręce do tej pory.
Pani wzięła udział w takich specyficznych koncertach, ponieważ przeboje z winyla oraz przeboje wolnej Polski. Która z piosenek z tamtego okresu, do której pani czuje największy sentyment, jest dla pani najważniejsza?
Ojej, ja miałam tyle tych piosenek w latach 70., 80. Przecież w 80. powstała piosenka Niech żyje bal, czyli taka no, piękna, piękny tekst, piękna muzyka, wsiąść do pociągu. No ale to już było, to jest 92 rok, a więc już czasy nowożytne. Ale było tych piosenek bardzo dużo, Kolorowe jarmarki, ojej.
Kolorowych jarmarków.
A ja mam takie pytanie jeszcze o te zakulisowe rzeczy, które się dzieją, ponieważ właśnie widziałam, że pani tutaj schodzi jeszcze przed naszym wywiadem, stylistka poprawiła sukienkę, wszyscy o panią dbali. Proszę powiedzieć, ile osób pracuje na taki jeden występ?
No ja mam fantastyczną ekipę. To nie była stylistka, tylko to była makijażystka Kamila, która mnie maluje już kilkanaście lat. Ja lubię pracować długo z ludźmi. Tu Piotruś, fryzjer, pracuje krócej, ale mam muzyków, którzy pracują ze mną, gitarzysta na przykład 22 lata, no to jest kawał czasu. Ale zwykle muzycy pracują ze mną długo.
A ja słyszałam, to chyba nawet pani powiedziała z ust pani, że pani bywa despotyczną szefową.
Ależ oczywiście, ja poza tym jestem panikarą i jak mam wyjść tutaj na scenę sopocką, to jest zawsze stres, zawsze trema. Na ogół się dobrze kończy, ale zanim wyjdę na scenę, to jest naprawdę wielkie napięcie. Ale ekipę mam zgraną, on jest menadżer Bogdan Zew, z którym pracujemy 30 lat. Więc to są wszystko długoletnie, o, wymyśla, <laughs> długoletnie przyjaźni i długoletnie znajomości i współpraca przede wszystkim.
Tańcz, pij, wesoło żyj, jak co dzień nam nie wypada.
Czy jak pani sobie z tą tremą radzi? Ma pani jakiś sposób?
Niestety często mnie ta trema rozwala. To przyznaję, że czasami sobie nie radzę. To znaczy ona mija po pierwszych minutach piosenki, ale zanim wyjdę, to trzęsą mi się ręce, łamie mi się głos, no paraliżuje mnie często trema. Tak jak powiedziałam, ona mija po paru minutach, ale początek, żeby muszę się zawsze wziąć w garść. Wziąć w garść.
La la rum di do daj, la la rum di do daj.
Wiele tekstów pani piosenek, tych fantastycznych, napisała Agnieszka Osiecka, o której niebawem będzie realizowany serial. Wiadomo już, kto zagra panią w tym serialu. Jak pani się ustosunkowuje do tego wyboru?
No, Agnieszka Osiecka jest poetką wybitną, wybitną autorką tekstu, wybitną pisarką, no, człowiekiem pióra. Cieszę się, że taki serial powstaje. Nie wiem, kto mnie będzie grał i nie wiem, czy... No, myślę, że nie będę zadowolona. Kto by nie grał.
A bo myślałam, że to było z panią konsultowane.
Nie, skąd? Skąd? Nie, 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 nie.
Pani się nazywa Karolina Piechota.
Która ma mnie grać? Mówiąc szczerze, nie wiem, jak wygląda, ale już mi się nie podoba.
W takim razie, ale może trzymajmy za nią kciuki.
Tak jak nie lubię, jak ktoś śpiewa moje piosenki po prostu.
O, to ciekawe.
Tak, mimo że zdarza się, że to są bardzo dobre wykonania, no po prostu nie lubię.
Właśnie. Czyli nie mogłaby pani być jurorką The Voice of Poland?
No mogłabym, ale pod warunkiem, żeby nie śpiewali moich piosenek.
Ale wśród młodzieży też są chlubne przykłady. Między innymi taki Adam Rudnik. Namówiłam go na bardzo fajną, szczerą rozmowę, którą przeprowadziliśmy na plaży w Sopocie. Zobaczycie już ją w przyszłym tygodniu. Zerknijcie też na mój Instagram. Tam jestem codziennie. A ja, słuchajcie, policzyłam sobie, że już moje filmy od początku istnienia kanału, czyli od 7 miesięcy, oglądaliście przez 24 lata. No coś niesamowitego. Bardzo Wam dziękuję. Tutaj obejrzycie moje filmy z poprzednich tygodni. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. Dochodzimy do 12 tysięcy. Bardzo fajnie. I do zobaczenia. Cześć! <laughs> I tak, a tu ręce. <laughs> Tu się dzieje czary, mary, czary, mary.